Cześć! Dziś pokażę Wam, jak zablokować reklamy w Waszej sieci lokalnej bez stosowania różnego rodzaju adblockerów. Wystarczy odpowiedni router i zainstalowane na nim Pi-hole. Ale na początek przypomnienie, żebyś dał łapkę w górę i zasubskrybował kanał. Aktualnie aż siedemdziesiąt cztery procent moich widzów nie subskrybuje kanału. Jeżeli cenisz sobie moją twórczość, jeżeli chcesz, żeby ten kanał się rozwijał, to go zasubskrybuj, w ten sposób bardzo mi pomożesz. I teraz przejdźmy do tego, czym jest ten Pi-hole. Pi-hole to jest po prostu serwer D N S, ale dość specyficzny serwer D N S, bo nie jest to zwykły serwer D N S, który Wam będzie odpowiadać o zapytania o adres I P dla jakiejś domeny. Oczywiście tą rolę też będzie pełnić, ale on będzie działać tak, że część z tych zapytań będzie traktować jako tak zwany sinkhole D N S lub black hole D N S. Chodzi o to, że po prostu, e, część domen będzie niejako wycięta w ogóle całkowicie i nie będzie do nich dostępu dzięki temu, że zastosujecie tego Pi-hole'a. I teraz jak to będzie służyć blokowaniu reklam? No bo to, to o to tutaj nam de facto chodzi. Będzie to działać tak, że po prostu w przypadku wielu serwisów reklamowych jest tak, że one wykorzystują określone nazwy domenowe, e, dzięki czemu, em, no, można po prostu zablokować w łatwy sposób reklamy, em, bez konieczności stosowania jakichś dodatków do przeglądarek, e, czy specjalnych przeglądarek albo jakiegoś tego typu rozwiązań, które są instalowane na urządzeniu klienckim, czyli na telefonie na przykład, czy na komputerze. Za pomocą Pi-hole można też zablokować dostęp do dowolnej strony W W W, przy czym nie jest to taka w stu procentach pewna blokada, dlatego że wycinamy tylko dostęp na poziomie D N S-u, więc jeżeli użytkownik końcowy zmieni sobie serwer D N S na własny, no to dalej będzie miał dostęp do tej strony internetowej i to rozwiązanie średnio się nadaje jako na przykład jakaś kontrola rodzicielska czy blokowanie stron internetowych na przykład w firmie. Oczywiście Pi-hole nie jest rozwiązaniem idealnym i nie zablokuje Wam wszystkich reklam. Dlaczego? Dlatego, że w wielu przypadkach jest tak, że jakaś domena jest wykorzystywana nie tylko do reklam. Najlepszym przykładem jest tutaj YouTube, e, który po prostu reklamy ma tak zaszyte w swojej strukturze, że są one pod tą samą domeną, co główna domena YouTube'a i tam się nie da za pomocą Pi-hole'a wyciąć reklam. I w niektórych przypadkach stron internetowych też tak może być, że na przykład reklamy mogą znajdować się na tym samym, e, na tej samej domenie, no i po prostu wtedy Pi-hole nie będzie mógł ich zablokować. Pi-hole pierwotnie powstał na Raspberry Pi, stąd zresztą Pi w nazwie. E, natomiast aktualnie można go też zainstalować na innych platformach, są też obrazy dockerowe i tutaj właśnie my będziemy korzystać z Dockera, e, dlatego że Mikrotik od jakiegoś czasu umożliwia instalację Dockera na swoich urządzeniach. E, jest specjalna paczka Docker.
No i dzięki temu możemy zainstalować sobie kontener z Pi-holem i wykorzystać go na Mikrotiku bez konieczności posiadania dodatkowego urządzenia. Czyli możecie mieć router, który jednocześnie będzie Wam pełnił funkcję właśnie tego Dockera i tam można kontenery różne sobie powrzucać. Między innymi właśnie kontener z Pi-holem. Nie potrzebujecie mieć wtedy dodatkowego urządzenia, które będzie Wam to wszystko obsługiwać. Oczywiście jest też możliwość instalacji tego Pi-hole'a na normalnym jakimś zwykłym serwerze, serwerze. Jeżeli ktoś, ktoś z Was posiada taki serwer, no to jak najbardziej możecie sobie tam zainstalować tego Pi-hole'a. Nie musicie wykorzystywać Raspberry Pi tak jak to było pierwotnie, no bo to jest też jakieś kolejne dodatkowe urządzenie i też kolejny dodatkowy koszt. Pamiętajcie, że takie filmy mogą powstawać dzięki Waszemu wsparciu i tutaj chciałbym wszystkim podziękować, którzy do tej pory kupili mi kawę i przypomnieć pozostałym, że macie taką możliwość. W opisie do filmu jest link, pod którym możecie kupić mi kawę i najtańsze nawet espresso za pięć złotych stanowi dla mnie duże wsparcie i informację zwrotną, że warto robić te filmy, że są one dla Was przydatne. Warto by było jeszcze wyjaśnić, czym jest w ogóle sam Docker. Docker to jest takie środowisko maszyn wirtualnych, ale dość specyficzne, dlatego że nie są to klasyczne maszyny wirtualne, które są w stu procentach odseparowane od siebie, ale te maszyny wirtualne korzystają z wspólnego kernela, czyli jądra linuxowego. Mikrotik oczywiście jest Linuxem, więc dlatego dość łatwo było zaimplementować właśnie Dockera na Mikrotika. Natomiast wadą tego rozwiązania jest to, że te maszyny wirtualne nie są odseparowane między sobą też w stu procentach, więc jeżeli jest dziura w jakiejś jednej maszynie wirtualnej, czyli w jednym z tych kontenerów, no to może dojść dość łatwo do tego, że będzie mieć ten kontener dostęp do całego systemu. No i może stanowić to dość dużą dziurę i dość duże zagrożenie dla bezpieczeństwa. Mikrotik też to podkreśla dość wyraźnie na swojej stronie internetowej, że to jest pewnego rodzaju zagrożenie dla bezpieczeństwa i że musicie być bardzo ostrożni używając Dockera na Mikrotiku. Dzięki temu, że Mikrotik ma tą funkcjonalność od niedawna Dockera, no to można postawić właśnie kontenery między innymi tego Pi-hole'a, ale też na przykład serwer W W W, czy różne inne rozwiązania, które są dostępne. Oczywiście tutaj trzeba pamiętać, że ten kontener musi być dostosowany do architektury ARM, jaka jest na Mikrotiku, bo Mikrotik też tutaj musicie patrzeć na to, że obsługuje tą paczkę container tylko na kilku architekturach, czyli jest ona dostępna dla architektury ARM, ARM sześćdziesiąt cztery x osiemdziesiąt sześć. Dla pozostałych architektur niestety tej paczki nie ma, więc tylko te trzy architektury można wykorzystywać, jeżeli byście mieli potrzebę korzystania z kontenerów. Oczywiście urządzenie, na którym będziecie stawiać tego Dockera mikrotikowego, musi też mieć odpowiednio dobre parametry sprzętowe, w takim sensie, że no wypadałoby, żeby miało jakąś sensowną ilość pamięci RAM, wypadałoby też, żeby można było gdzieś te kontenery same umieszczać, więc pamięć flash też powinna być odpowiednio duża, a najlepiej jest po prostu umieścić te kontenery na zewnętrznym nośniku, to akurat sam Mikrotik zaleca, że najlepiej je po prostu uwzględnić na nośniku podłączonym do gniazda U S B, więc tutaj najlepiej sprawdzą się urządzenia, które mają dość dużo RAMu i mają U S B trzy zero. Wtedy możecie sobie dołączyć na przykład zewnętrzny dysk U S B, na którym będą znajdować się te kontenery i tutaj najlepiej wykorzystać jakiś dysk S S D po to, żeby on sam nie stanowił wąskiego gardła.
I teraz jakie urządzenie ja wykorzystam? Ja wykorzystam R B trzy tysiące jedenaście, którego niedawno pokazywałem na kanale w teście. Ten R B trzy tysiące jedenaście nie jest jakimś super wydajnym sprzętem, natomiast ma procesor ARM, ma jeden gigabajt pamięci RAM, więc wystarczająco dużo. No i na tym urządzeniu po prostu uruchomię tego Dockera. Dysk twardy, jaki podepnę do Mikrotika, to będzie dysk twardy dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów SATA, S S D w takiej obudowie, no bo po prostu miałem luzem leżący dysk S S D, wrzuciłem do takiej przejściówki SATA U S B trzy zero, no i dzięki temu będę miał szybki dysk twardy, z którego będę mógł korzystać do instalacji kontenerów. Aczkolwiek tutaj wąskim gardłem nie będzie na pewno sam dysk twardy, dlatego że testowałem już z ciekawości sobie wydajność tego Mikrotika w S M B z tym dyskiem. No i maksymalnie co tam mogę uzyskać to trzydzieści kilka megabajtów na sekundę, czyli realnie te przepustowości są z rzędu trzystu megabitów na sekundę, więc niewiele. I o dziwo procesor urządzenia nie był obciążony podczas testów na sto procent. Zalogujmy się teraz na urządzenie i pokażę Wam od początku do końca, jak tutaj wszystko powinno wyglądać, żeby najpierw w ogóle zainstalować paczkę container, a później zainstalować sobie określone kontenery. Jestem w tej chwili podpięty do tej trzy tysiące jedenaście i mam tutaj zainstalowanego najnowszego RouterOS, czyli siedem szesnaście. I teraz na początek co musicie zrobić, to zainstalować paczkę container. Domyślnie jej nie ma zainstalowanej. Jak zainstalować sobie paczkę container? Pierwsza rzecz to musicie ją pobrać ze strony Mikrotika, dlatego że nie ma możliwości no, po prostu instalacji bezpośrednio z Winboxa. Żeby pobrać tą paczkę ze strony Mikrotika, no to wchodzicie sobie na stronę Mikrotika na software. Tutaj widzicie wszystkie wersje, jakie są i tutaj to, co nas interesuje, no to siedem szesnaście Stable ARM w naszym konkretnym przypadku, ponieważ tutaj jest taka architektura, jeżeli byście mieli inną, no to oczywiście trzeba inną pobrać. I tutaj pobieracie Extra Packages. To sobie gdzieś zapisujecie na komputerze. Jak otworzycie to archiwum, to tutaj widzicie po prostu różne paczki, które można doinstalować do Mikrotika. Nas będzie interesować właśnie ta paczka container. Ok, rozpakowałem to archiwum. Z jednej strony mam Winboxa, z prawej to archiwum rozpakowane. Przerzucam sobie tutaj paczkę container. Jak widzicie, ona się tu pojawiła. No i wtedy muszę dać system, reboot i mi się system zrestartuje. Ta paczka powinna się wtedy zainstalować. Żeby sprawdzić, czy paczka jest zainstalowana, wchodzę sobie w system Packages. No i tutaj mam paczkę container, jak widzicie, zainstalowaną, ona jest niewielka. Ja tu jeszcze dodatkowo sobie zainstalowałem R O S Storage po to, żeby mieć lepszy dostęp do dysków. To nie jest wymagane, nie jest obowiązkowe. Tutaj u mnie to występuje, natomiast bez tej paczki Wam też to będzie działać. To nie jest wszystko, żeby włączyć kontenery, zwłaszcza w nowszych wersjach RouterOS, dlatego że Mikrotik zaczął troszkę wydziwiać teraz, jeżeli chodzi o funkcje dostępne domyślnie w RouterOSie.
Część funkcji, żeby włączyć w tych nowszych wersjach, będzie działać tak, że niestety trzeba mieć fizyczny dostęp do urządzenia, ponieważ po włączeniu danej funkcji będzie trzeba urządzenie albo zresetować, w sensie nacisnąć przycisk reset, to nie będzie powodowało resetu samego urządzenia, albo prądowo je zrestartować, jeżeli no, ten przycisk reset jest nieobsługiwany. W przypadku tej trzy tysiące jedenaście było tak, że akurat musiałem w ogóle go prądowo zrestartować, bo samo naciskanie przycisku reset nic nie dało. To zresztą jest napisane w dokumentacji Mikrotika, że w niektórych urządzeniach tak po prostu jest. Żeby włączyć tą paczkę container, poprawnie już w tych nowszych wersjach, trzeba wpisać w terminal System Device Mode Update Container Yes. Wtedy Enter i on was, wam każe zrestartować urządzenie wtedy. Jak widzicie, tutaj jest napisane Activate by turning power off or pressing reset or mode button in jakiś czas podaje. W tym przypadku mówię konkretnie trzy tysiące jedenaście, samo naciskanie przycisku reset nic nie dało, musiałem zrestartować prądowo urządzenie. I teraz tutaj można oczywiście dać quit, wyjść z tego. Natomiast możemy sobie zobaczyć w ogóle, jaki jest ten device mode. Możemy dać printa tutaj. I u mnie już ten kontener jest włączony wcześniej. Mode jest Enterprise. W nowszej wersji to Enterprise zmieni się na Advanced. Będzie inna nazwa po prostu. W tej siedem siedemnaście, która jest w tej chwili w becie. I najgorsze jest to, że w wielu urządzeniach domyślnie one nie będą w trybie Enterprise albo Advanced, tych domowych wszystkich trzeba będzie je ręcznie przestawić w ten tryb, znowu mając fizyczny dostęp. Plus do tego jeszcze część rzeczy będzie i tak mimo trybu Enterprise ograniczona i będziecie musieli wtedy stosować yy, no po prostu też ten reset prądowy, żeby włączyć te funkcje niektóre. Jakie to są funkcje, no to sobie już możecie sprawdzić w dokumentacji Mikrotika, bo ten film miał być nie o tym, to taka jest już informacja, bo może wam się to po prostu przydać. Jak będziecie korzystać z nowszych wersji RouterOS i będziecie zdziwieni, że na przykład niektóre rzeczy wam nie działają, bo po prostu trzeba je ręcznie będzie odblokować sobie, mając co gorsze fizyczny dostęp do urządzenia, co czasem może być bardzo trudne. No i dobra, i teraz jak mamy już włączoną tą paczkę container, to możemy wreszcie przystąpić do konfiguracji wszystkiego. I tutaj trzeba skonfigurować kilka rzeczy. Na początek pierwsza rzecz, którą trzeba skonfigurować, to w ogóle same interfejsy sieciowe, samą sieć dla paczki container, dlatego że kontenery mają to do siebie, że zawsze działają na jakiejś wydzielonej podsieci i konfiguracja tego może być na początku dość problematyczna. Pierwszy interfejs, jaki musimy dodać, to wirtualny interfejs dla kontenerów, dla Dockera. Wchodzimy sobie w Interfaces, klikamy tutaj Add i wybieramy V E T H. Name może zostać taki jest, ten V E T H jeden, to nie ma znaczenia. Adres, jaki tutaj podamy, to będzie adres sto siedemdziesiąt dwa kropka siedemnaście kropka zero kropka dwa ukośnik dwadzieścia cztery. Gateway tutaj podamy sto siedemdziesiąt dwa kropka siedemnaście kropka zero kropka jeden. Utworzyliśmy sobie ten wirtualny interfejs Ethernet dla kontenera. Musimy jeszcze utworzyć odpowiedniego bridge'a, do którego będziemy dodawać wszystkie wirtualne interfejsy kontenerów. I do tego na tym bridge'u sobie skonfigurujemy też adres I P, no taki jaki ma mieć mikrotik, czyli tutaj w naszym przypadku z jedynką na końcu, w tej samej podsieci. Czyli bierzemy sobie bridge'a, Dodajemy nowego bridge'a. Ja go nazwę bridge, bridge containers. Cyk. Mamy dodanego bridge'a i teraz dodajmy sobie adres I P jeszcze. I P addresses. E, dodajmy sobie tutaj adres sto siedemdziesiąt dwa kropka siedemnaście kropka zero kropka jeden ukośnik dwadzieścia cztery, tak na masce dwadzieścia cztery i dodajmy sobie to na interfejsie Bridge Containers. No a ten V E T H to jest adres I P dla już samego kontenera. No i teraz ostatnia rzecz, jaką musimy zrobić, jeżeli chodzi o konfigurację bridge'a i interfejsu tego sieciowego, to jest dodanie tego portu V E T H do Bridge Containers, tak żeby on się znalazł w tym samym bridge'u, żeby to miało łączność między sobą. Warto by było jeszcze dodać nata też, no bo tutaj domyślnie chyba nie będziemy mieć nata. To jest domyślna konfiguracja tego mikrotika, więc jeżeli byśmy sobie dodali tutaj do LAN-u sam interfejs bridge, to to powinno też zadziałać i to powinno wystarczyć. Właściwie będziemy i tak musieli go dodać do interfejsów LAN, dlatego że inaczej on nie będzie miał dostępu do internetu, a musi mieć dostęp do internetu. Więc tutaj może jeszcze dodajmy sobie do listy LAN tutaj tego bridge containers, apply. I to właściwie powinno teoretycznie już wystarczyć i powinno spowodować, że ping pójdzie. Jeśli coś nie będzie działać, to najwyżej sobie to później jeszcze sprawdzimy. Na chwilę obecną ta konfiguracja powinna wystarczyć tutaj, która jest. Mamy skonfigurowaną sieć, więc możemy przystąpić teraz do konfiguracji samych kontenerów i do instalacji ich. I tutaj ja będę się opierał na tutorialu mikrotikowym, który no, jest na stronie Mikrotika, może nie tyle tutorialu, co na dokumentacji, ale parę rzeczy pozmieniam, dlatego że tamta dokumentacja, która jest, to instaluje Wam te kontenery bezpośrednio na dysku Mikrotika, w sensie na pamięci flash Mikrotika. Ja będę chciał tutaj zainstalować na pamięci zewnętrznej. Teraz istotne jest to, żebyście mieli utworzone partycje na pamięci zewnętrznej. O co chodzi? Jak weźmiemy sobie tutaj w system disks, no to widzicie, tutaj są dyski różne. U mnie jest podpięty ten U S B jeden i tutaj muszą być utworzone partycje. Jak będziecie próbowali zainstalować to bezpośrednio na U S B jeden, no to nie zadziała, no bo tu macie zresztą zerową ilość wolnej przestrzeni. Tu jest jeszcze jakaś partycja pierwsza, która została chyba mi domyślnie przez Windowsa na tym dysku utworzona. No i partycja druga, którą już wcześniej sformatowałem w formacie X cztery, no bo taki format partycji musi być. Jeżeli chcecie na tym zainstalować kontenery, to po prostu sobie wtedy klikacie Format Drive, wybieracie sobie tutaj konkretną partycję, czyli tutaj tą drugą i rodzaj X cztery, klikacie Start, on wtedy Wam to dość szybko sformatuje. Więc tak to musi być przygotowane wstępnie, jeżeli chcecie, żeby to w ogóle zadziałało w ten sposób, jak to będę pokazywać.
Ok, i teraz możemy przejść wreszcie do samego kontenera, czy do samego menu container tutaj, które jest na Mikrotiku. I tutaj mamy kilka zakładek. Container to jest to, co na końcu zrobimy, dlatego że najpierw sobie przygotujemy wszystko, żeby zainstalować tego kontenera. Najpierw zacznijmy od envs, czyli od zmiennych środowiskowych, które będzie wykorzystywać nam ten Pi-hole. I tutaj jak klikniemy sobie na plus, no to mamy name. Name tutaj to jest taka nazwa, która będzie wspólna dla danego kontenera. Czyli w przypadku, jeżeli mam jakieś zmienne środowiskowe konkretnie dla Pi-hole'a, muszę tutaj zastosować jedną stałą jakąś nazwę, którą później podam już samemu kontenerowi, żeby on wiedział, skąd pobierać te zmienne. E, tutaj w dokumentacji Mikrotika proponują zastosować nazwę Pi-hole envs. Ja się będę tego trzymał, nie będę tutaj kombinować, ale pamiętajcie, że ta nazwa może być dowolna, byleby była stała dla tych wszystkich zmiennych środowiskowych dla jednego określonego kontenera. Czyli tak, wstawiamy sobie tutaj name Pi-hole envs, oczywiście bez spacji na końcu. Key to jest już nazwa samej zmiennej. I tutaj musimy dodać kilka zmiennych. T Z musimy dodać, czyli time zone. W naszym przypadku time zone trzeba dać Europe Warsaw. No, mamy taką tutaj strefę czasową u nas. Dalej dwie zmienne, które jeszcze Mikrotik zaleca tutaj dodać, to jest zmienna, która odpowiada za hasło, jakie macie do kontenera i za użytkownika root. Name zostaje tutaj takie same i key tutaj dajemy web password, czyli hasło tutaj. Ja tu po prostu wpiszę password. Nie będę kombinować, najprościej jak się da. No i ostatnia zmienna to jest ten key tutaj to jest D N S mask user, czyli użytkownik de facto tutaj w naszym przypadku to będzie root. Ok, mamy te trzy zmienne dodane. Dalej zdefiniujemy sobie mounty, czyli e, takie wirtualne foldery, jak to w Linuxie kojarzycie chyba coś takiego, jak się montuje na przykład jakiś plik, e, żeby to było pod ładnymi katalogami wszystko, takimi jakie będzie oczekiwał po prostu ten obraz dockerowy. E, na wszelki wypadek sobie to zrobimy, niby Mikrotik pisze, że to jest opcjonalne, ale ja już nie będę kombinować, wolę zrobić wszystko tak, jak być powinno, tym bardziej, że my mamy to pod innymi folderami instalowane niż domyślnie. No i teraz tak, definiujemy sobie tutaj tego mounta. Name tu nie ma większego znaczenia, akurat nazwijmy sobie to etc Pi-hole. I teraz source, czyli to, gdzie będzie w rzeczywistości trzymany ten plik, no to będzie nasz dysk U S B. Czyli to jest katalog etc Pi-hole'a. E, oni tutaj domyślnie podają disk jeden etc. My będziemy mieć tutaj U S B jeden myślnik part dwa. E, part dwa, tak, czyli to nasza druga partycja, ukośnik etc. D S T to będzie etc Pi-hole.
OK. Aha, to U S B jeden musiało być od ukośnika, on nam to dodał. No i teraz jeszcze jeden tutaj mount. Też sobie nazwijmy tak, jak on sobie tutaj to wymyśli, czyli D N S mask Pi-hole. Source będziemy mieć tutaj w naszym przypadku U S B jeden myślnik part dwa ukośnik etc myślnik D N S mask kropka d. No i D S T samo to sobie już skopiujemy z dokumentacji Mikrotika, to będzie etc D N S mask kropka d. Ok, czyli mamy tutaj te mounty zdefiniowane. Jeszcze jedna rzecz nam została do zdefiniowania, zanim będziemy mogli pobrać ten kontener. Mianowicie musimy tutaj określić, skąd on ma go pobierać, no nie? No bo tego nie wie ciągle. I tutaj najwygodniej jest to z wiersza poleceń sobie dodać, chociaż można to zrobić też tutaj przez config, jest to mniej wygodne zdecydowanie, dlatego że tego dira tutaj wtedy trzeba będzie też z palca wpisywać to wszystko. Ja to już wcześniej testowałem sobie, czy to wszystko będzie działać, ale w każdym razie można tutaj podać registry U R L, e, po prostu taki adres W W W. E, no i temp dir musimy tutaj podać jakiś tymczasowy katalog. Ja tutaj proponuję dodać po prostu U S B jeden myślnik part dwa ukośnik pool. To się tylko różni tym, co jest u Mikrotika, że oni tutaj dysk jeden podają, po prostu, czyli bezpośrednio na dysku urządzenia, czyli de facto na tej pamięci flash to zapisują. No i to możemy sobie ustawić. Jest to zrobione, dobra. I teraz możemy przystąpić do ściągnięcia tego obrazu na dysk. Klikamy plus i musimy tu mu podać wszystkie zmienne, co ten kontener będzie miał, że tak powiem. I też można oczywiście z dysku bezpośrednio tutaj plik wrzucić, jeżeli macie już ten plik kontenera na dysku, to nie musicie go pobierać. My będziemy go sobie pobierać, będziemy mieć remote image. I tutaj remote image bierzemy sobie, po prostu wpisujemy coś takiego, on wtedy go sobie tam znajdzie. Wirtualny interfejs to jest ten konkretny, który nas interesuje tutaj w tym przypadku. Oczywiście, jeżeli będziecie mieć więcej tych kontenerów, to może być tak, że będziecie musieli jakiś inny wybrać ten interfejs wirtualny. I tutaj roota podajemy mu, czyli też istotne jest, żeby ten katalog docelowy mu podać. Tutaj jakieś on podpowiada, ale żaden z nich nie będzie odpowiedni. My musimy mieć U S B jeden, myślnik part dwa, ukośnik i tutaj sobie zróbmy Pi-hole po prostu. On tam zostanie po prostu pobrany. I teraz trzeba mu podać te mounty, które też tutaj wykorzystujemy. No po prostu oba musimy dodać, tak? Jeden tutaj i drugi. Jeszcze trzeba dodać env listę, czyli tutaj to, co jest. Tu musimy sobie podać, jak się nazywały te nasze zmienne wszystkie, to name, które miały. To było u nas Pi-hole envs. I to właściwie nam powinno wszystko wystarczyć. Jak kliknę, jeszcze dam, możemy sobie logowanie tutaj włączyć dokładne. On wtedy w logach będzie wypluwać wszystko. To zawsze oczywiście można wyłączyć. Tutaj jak popatrzycie w logach, to już pewnie będzie widać, że ja już to wcześniej testowałem sobie. Natomiast teraz tak, wrzucamy tutaj to, klikamy OK.
Jeszcze log sobie tutaj przesunę, żebyście zobaczyli może najpierw, jak to wszystko będzie wyglądać. Dobra, klikam OK. Dobra, extracting mam, tak? I tutaj będzie trochę wpisów, to chwilę potrwa, to nie jest tak, że to się od razu zrobi. On tu zacznie po prostu pobierać to wszystko po kolei, tak? Widzicie, że coś tam pobrał i takich wpisów będzie kilka, więc... E... Kurwa, to jest. A, dobra. Wiem już, co mam. Nie był w stanie pobrać tego. Zresztą macie tutaj opisane, <laughs> dlatego że nie ma serwera D N S w tej chwili skonfigurowanego, dlatego że ja wcześniej testowałem tego Pi-hole'a. Zmieniłem serwer D N S na Pi-hole'owy, w związku z tym nie mogliśmy tego pobrać. Dobra, teraz będzie działać. Jeszcze raz sobie to zróbmy. Tutaj musimy usunąć to de facto i dodać na nowo, żeby to zadziałało niestety. No bo on wtedy nie będzie musiał znowu na, na nowo tego szukać, więc jeszcze raz to wszystko tutaj podam. Dobra, ustawiłem to jeszcze raz, logging też włączam. Teraz nam powinno to zadziałać, dlatego że mamy już serwer D N S zdefiniowany. Klikam OK. No i teraz to chwilę właśnie powinno potrwać sobie, żeby on to wszystko pobrał. I czekacie, dopóki ten status extracting wam się nie zmieni do, na stopped, no bo wtedy to będzie oznaczało, że on już skończył. Póki będzie extracting, no to musicie czekać. Ok, jak widzicie, już status mi się tutaj zmienił na stop, czyli de facto ten kontener już został zainstalowany, tylko jeszcze jest nieuruchomiony. I teraz jak nacisnę start, to on powinien zacząć działać. E, tutaj wychodzi pierdyliard logów teraz, no bo po prostu włączyliśmy sobie logowanie. E, de facto jest to nam zbytnio niepotrzebne w tej chwili. Możemy sobie to wyłączyć, no będzie nam zaśmiecać logi. E, można po prostu sobie wejść tutaj, kliknąć logging, apply i tyle. I to wtedy nam już przestanie zaśmiecać te logi. No i teraz powinno to zadziałać, jak się zalogujemy na stronę internetową. Odpalmy sobie przeglądarkę. I tutaj adres I P, jaki musimy podać, to jest sto siedemdziesiąt dwa kropka siedemnaście kropka zero kropka dwa, tak? No bo dwa jest dla tego kontenera przypisany, jeden to jest sam mikrotik. I tutaj teraz jak wejdziemy na ten adres, to widzimy takie placeholder page, dlatego że to nie jest właściwa strona, tam jeszcze trzeba admin dodać. Admin po ukośniku, no i wtedy mamy dopiero Pi-hole'a tutaj, jak widzicie. Tutaj password, miałem password. No i mogę się zalogować i po prostu mam tutaj e, wszystkie, e, no po prostu te opcje konfiguracyjne samego Pi-hole'a. Ja tutaj nie będę omawiać, bo nie o tym miał być ten odcinek. Tutaj on coś tam pokazuje, że coś tam zablokował. I teraz zobaczcie, jak działa samo blokowanie, to jest ciekawe. Pierwsza rzecz, którą muszę tutaj zrobić, to zmienić serwer D N S na Mikrotiku, tak będzie najwygodniej. Tutaj mamy tego D N S-a, mieliśmy te ósemki. Zamiast ósemek sobie wpiszemy sto siedemdziesiąt dwa kropka siedemnaście kropka zero kropka dwa, czyli tego Pi-hole'a. OK.
I teraz cache'a wyczyściłbym, wezmę flush cache mu jeszcze dam, dlatego że po prostu chcę, żeby wszystkie stare wpisy zostały wyczyszczone z cache'a D N S-owego. No i teraz jak będę się chciał zalogować z jakiejś normalnej przeglądarki, nie Brave'a, bo Brave automatycznie blokuje reklamy, to zobaczymy, co będzie. Odpaliłem sobie Google Chrome'a, czyli przeglądarkę, gdzie właściciel tej przeglądarki bardzo nie lubi, jak ktoś blokuje reklamy, bo sam zarabia na reklamach. No i teraz wejdźmy sobie na przykład na Onet. No i zobaczcie, jest reklama napisana, ale samej reklamy nie widzimy. Tutaj tak samo. No to będzie działać gorzej trochę od adblocka typowego, takiego lepszego adblocka, no bo zwykły adblock to jest już szajs, powiedzmy jakiś Mi Block Origin, czy właśnie Brave na przykład. No i po prostu widzicie, że coś tam blokuje. Oczywiście, tak jak powiedziałem, nie na każdej stronie to zadziała. Wejdźmy sobie na przykład na W P kropka P L. No tutaj część reklam zablokowało, ale przez chwilę. Tak, tu znowu wyskoczyły, więc generalnie jest raczej słabo, bo oni mają własną sieć reklamową i najpewniej wykorzystują domeny, które podchodzą pod samo W P. Tutaj na Onecie jest nieco lepiej. Wejdźmy sobie może jeszcze na jakieś inne serwisy, na przykład branżowe. Przykładowo telepolis kropka p l. Strona też, która ma normalnie pełno reklam. Tu normalnie byłaby reklama, ale tutaj nic w tej chwili nie ma, no nie? Także jak widzicie, działa to wszystko bardzo ładnie. No sprawdza się ten Pi-hole. Już nie będę kombinować tutaj i stawiać jakiegoś access pointa, żeby wam pokazać na telefonie, że też część reklam wytnie. Możecie sobie sami to po prostu przetestować też przecież i zobaczyć, jakie to jest fajne i skuteczne. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy już siebie w sieci domowej to wdrożę, bo i tak wszędzie mam poinstalowane adblocki, na telefonie też korzystam z przeglądarki Brave. Ale jest to taka fajna, ciekawa opcja dla kogoś, kto po prostu no, ma taką potrzebę, chciałby, nie wiem, zablokować sobie te reklamy albo chciałby też zablokować dostęp do innych stron. Tu jeszcze jest taka ciekawostka, że z tego Pi-hole'a można statystyki sobie obserwować, kto na jakie strony mniej więcej tam wchodził. Jest też taka możliwość. Ja mówię, ja w to nie wnikałem aż tak bardzo. Temat poruszyłem głównie dlatego, że było bardzo duże zapotrzebowanie na to, a w rzeczywistości jest to mega proste, jak widzieliście, ta instalacja. Są drobne szczegóły tylko, o których musicie pamiętać, czyli to, co wcześniej wspomniałem, że musicie pilnować tego, jeżeli macie ten zewnętrzny dysk twardy, żeby na odpowiedniej partycji to zainstalować, żeby to była partycja odpowiednio sformatowana, bo to jest największy problem. No i oczywiście te wszystkie komendy trzeba odpowiednio tam dobrać, żeby odpowiednia ścieżka była do tej partycji podana, tak? U mnie to było to U S B jeden ukośnik part dwa, ale w waszym przypadku może być na przykład part jeden, part trzy czy coś innego. Albo może być tak, że będziecie to nawet instalować sobie na pamięci urządzenia, wtedy tam po prostu e, wrzucacie też co innego, w zależności od tego, jakie macie e, tą strukturę plików u siebie e, w Mikrotiku. Jest też opcja, że można przecież mieć zdalny serwer plików też, na Mikrotiku też się da tak zrobić. Natomiast to są, mówię, już jakieś bardziej zaawansowane rzeczy. Tutaj mi bardziej chodziło o pokazanie, jak prosto to zrobić, jeżeli macie urządzenia z ARM-em czy z ARM-em sześćdziesiąt cztery, czyli de facto dość szeroki wachlarz urządzeń, które to obsługują.
Także jak widzieliście, tak to wszystko wygląda. Opcja bardzo ciekawa. Możecie wykorzystać urządzenia, które już macie, nie musicie stawiać osobnego serwera. Oczywiście można to też postawić na serwerze, tak jak już wcześniej wspominałem, osobnym jakimś. Natomiast jeżeli macie Mikrotika, no to dołożenie do niego na przykład jakiegoś dysku U S B to nie jest duży koszt, plus do tego pobór prądu też nie jest jakoś dużo większy wtedy z tym dyskiem. No a samo urządzenie będzie pełnić tą funkcjonalność Dockera. Oczywiście w tym Dockerze można postawić też dużo innych rzeczy. Można własny serwer W W W zrobić, można też no, dużo innych rzeczy robić, które mi no, w tej chwili nie przychodzą nawet do głowy. Na pewno jest pełno zastosowań. Jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, co można zrobić z tym Dockerem na Mikrotiku, to możecie pisać w komentarzu. Być może jakiś film zrobię jeszcze na ten temat, jeżeli też mi się pojawi coś ciekawego i przydatnego. Pamiętajcie też, żeby dać łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał, żeby subskrybować kanał. Jeżeli macie jakieś uwagi, pytania, czy zauważyliście jakieś błędy, to koniecznie piszcie w komentarzu. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.